Speed of light. In the car we're driving through the night. The stars above us flying, you and I. I never felt so alive, you and I. Love in the heat of the night, speed of light. Almost fast as lightning, you look divine. Oh my God, you're shining, you and I. I never felt so alive, you and I. Love in the heat of the night.
Marcinex55 prezentuje.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Marcin. Mamy dzisiaj piątek, 5 sierpnia, godzinę 19. Znajduję się na polu. I tak to, miał być odcinek z talerzowania ścierniska, ale wam nie nagram nic z tego talerzowania, ponieważ to nie jest talerzowanie, to jest po prostu skrobanie, to jest drapanie, więc po prostu szkoda pokazywać to, co robię, bo jeszcze mnie wyśmiejecie. Ale no co będzie, to będzie, no może pokażmy. Tak więc ściernisko nie robione talerzówką i ściernisko robione talerzówką. Pewnie większość z was się teraz będzie śmiała, że co to za talerzowanie, że chujowa talerzówka, że jak się nie ma czym ciągnąć, no to po co talerzować? Tak jak były rok temu komentarze. No ale no słuchajcie, każdy <laughs> skrobie jak może, że tak powiem. A ja skrobię w ten sposób. No efekt jest mizerny po tej talerzówce, no nie jest ona jeszcze tak dopracowana, jakbym tego chciał, no. Autentycznie jest to skrobanie, no. Jest po prostu skrobanie. No ale to mniejsza z tym efektem, nie o tym chciałem wam teraz powiedzieć. Tylko właśnie chciałem wam powiedzieć o samej talerzówce. Talerzówka Famarol Słupsk, czyli mój nowy nabytek, nowy stary nabytek. <laughs> Kupiłem talerzówkę w stanie, że tak powiem, do remontu. Teraz pewnie w tym momencie pokażę wam zdjęcia, jak ona wyglądała, w jakim ona była stanie. No i tak jak widzieliście, kupiłem ją właśnie w takim stanie jak na zdjęciach. Teraz prezentuje się ona w ten właśnie sposób. Zaraz opowiem wam, co tutaj się zmieniło w niej, oprócz oczywiście pomalowania, no nie, bo malowanie musi być, żeby sąsiad myślał, że nowe, wiadomo. <laughs> No ale tak ona teraz wygląda po remoncie właśnie. Jest to dokładnie talerzówka Famarol Słupsk model U240 o szerokości 1,8 metra i na bodajże 16 talerzach, tak? 8 z przodu i 8 z tyłu, czyli mamy 16 talerzy. Kąt talerzówki regulujemy tutaj za pomocą właśnie tych korb.
No i co? Co tu mogę wam powiedzieć tak po kolei? No tak jak widzieliście, talerzówka była w stanie do remontu. Musiałem ją sobie wyremontować. To może zacznę w pierwszej kolejności tak, jak jestem z tej strony. Trzy te talerze te z tej strony skrajnej mojej, prawej, musiałem zmienić, bo po prostu stare już się nie nadawały. Po prostu były żyletki totalne. No i tak, zakupiłem nowe talerze, sztuk 3, 510 nacinane. Reszta została tutaj stara. Z tyłu jest cały stary, ale tutaj nie wygląda to jeszcze źle. Wręcz bym powiedział, że jest bardzo dobrze jeszcze. Natomiast z przodem trochę gorzej. Najgorszy talerz dałem, najbardziej ścięty talerz, taki najgorszy dałem właśnie na tą stronę, bo ta strona najbardziej wchodzi w ziemię. No i ten temat zaraz jeszcze poruszę. No i tak, zmieniłem trzy talerze, poszły nowe łożyska, nowe simmeringi. No i w sumie została pomalowana. Także powiedzmy, że całość wyniosła mnie z kupnem, z remontem, z częściami. No dajmy już, dobra, 3000 zł. Za 3000 zł właśnie mam taką talerzówkę. I co mam wam o niej powiedzieć, no. Władek sobie daje nawet z nią radę. Jeździ się tym trzecim biegiem, te 8 km na godzinę. Ona robi robotę pod warunkiem, że trzeba by ją dociążyć. Załóżmy, że około 450 kg waży ona. Także jest ona lekka, no ale znowu do Władka już będzie to tak... Tak nie za lekko, nie za ciężko. No już nie bardzo mogę ją dociążyć. Problem z tą talerzówką, jak i z innymi, którymi pracowałem. No ale nie, no to też nie mogę tego tak porównać. Dobra, to inaczej. Problem z konkretnie tą talerzówką, z tą moją, tutaj tym ustrojstwem jest taki, że przedni wał, jak i drugi, ma problem taki, że strona każdego z wałów jedna bierze głębiej, druga płycej. Ta bierze głębiej, ta płycej. Ta się wpierdziela po praktycznie łożyska, ta nawet nie dotknie ziemi. I odwrotnie jest z tą stroną. No ja nie wiem, o co chodzi. Jedna strona po prostu robi głębiej, druga płycej i dzieje się tak na obu wałkach. Próbowałem już to niwelować, robiąc tutaj z płaskowników taki dystans po prostu, żeby ona się opierała, żeby jej nie kosowało, ale widzę, że chuja to dało. Nie wiem, o co tu chodzi, naprawdę. Wkurza mnie to, bo ona równo wcale nie robi. Z przodu zrobiłem to samo.
Po prostu z płaskowników do ramy dospawałem taki ogranicznik, taki odbój jakby, no nie wiem jak to nazwać. Myślałem, że to załatwi sprawę, no ale to tylko tak połowicznie. Chociaż teraz dzięki tym płaskownikom, co zrobiłem, dzięki temu dystansowi, ona chociaż całościowo coś skrobnie. Trochę ta strona skrobnie, trochę ta skrobnie. Bo bez niej to była tragedia, no bez tego to była tragedia totalna, to nie ma o czym mówić. No tylko, że dalej nie wiem, dlaczego tak się dzieje, no te sworznie niby nie mają mega luzu, niby się ją podniesie, opuści, niby jest wszystko w pionach, w poziomach, wszystko jest dobrze, ale przyjdzie do roboty, to nie wiem, jedna strona skrobie, druga się wpierdziela i nie można tego ustawić. Niezależnie jaki ustawię kąt talerzy i tak dalej, nie wiem, ona żyje własnym życiem. Po prostu ta strona bierze głęboko, tamta strona z tego pierwszego wałka już skrobie po wierzchu. No i będziesz mądry. No odwrotna sytuacja jest z tym wałem tylnym, bo ta strona skrobie, a tamta się wpierdziela głęboko. Tutaj jest głęboko, płytko, głęboko, płytko. Ja nie wiem, no nie da się tego ustawić. No efekt jest po prostu... Nic nie powiem. Zapytacie, po co ja to w ogóle robię. A muszę to trochę zruszyć, to ściernisko, dlatego że, jak widzicie, na grubości rozsiałem tutaj dzisiaj wapno oraz jeszcze wczoraj rozsiewałem groch, poplonik. O, ziarenka grochu leżą. No i chcę to po prostu jakoś ruszyć, chociaż delikatnie poskrobać już po wierzchu, żeby to przemieszać. Jutro nadają jakieś deszcze, burze, także niech tam sobie akurat pada, bo no groch będzie potrzebował tej wody. No efekt jest mizerny, no. Zresztą to jest na świeżo robione, a teraz pokażę wam, jak wygląda pole, które robiłem rano, które przeschło przez cały dzień. A tak wygląda kolejna działka. Działka robiona przeze mnie dzisiaj koło południa. Także zdążyło to sobie wszystko przeschnąć. No jak to wyschnie, no to tak... No nie wiem, no... Tu podrapane, tu tak w miarę wymieszane. Oj, pięknie to nie wygląda, no. No ale coś tam zrobiłem, no coś tam zrobiłem, przemieszałem, no trzeba coś z tym robić, no bo... Co, zostawię to tak? Także tak to po prostu wygląda efekt po tej talerzówce na razie, w tym momencie. Nie jestem z tego wcale zadowolony, ale no cóż, no. I co wam by tu dalej powiedzieć o tej talerzówce? Także nie wiem, co dalej mam z tym zrobić, jak to mogę jeszcze poprawić. Jeżeli macie taką talerzówkę, macie taki sam problem, mieliście, To doradźcie mi w komentarzach, jak to rozwiązać, żeby ona pracowała na równej głębokości, na całej szerokości roboczej, no bo jest tym cholerny problem. Nie wiem, może to trzeba dociążyć jakoś, kurde, jakimiś obciążnikami na jedną stronę i na drugą tą, co płycej bierze, no nie wiem, no. A tak to nie wiem, co dalej mam mówić w tym vlogu. W sumie miał być vlog z talerzowania, ale no nie będę nic nagrywał, bo jestem już trochę zirytowany tą sytuacją i tym po prostu, jak ta talerzówka na ten moment pracuje. Jest to po prostu jej pierwszy test w sumie, taki prawdziwy test u mnie. No i nie jestem z tego zadowolony. Nie jestem, po prostu no nie jestem w stanie tego przełknąć, że tak powiem. No i co? Także miał być vlog z talerzowania, no ale będzie taka prezentacja tej talerzówki, omówienie jej tak na szybko. No i w sumie to tyle, no ja zabieram się do roboty, jest już po 19, a ja jeszcze muszę skończyć tą działkę 80 arów. I pewnie jeszcze znajdę jakieś poprawki na poprzednich działkach, bo pewnie niegdzie jest tak nieruszona ta ziemia, że nie będę mógł się na to spojrzeć, dlatego pewnie będę robił to po dwa razy, no. Także co? No to tyle w tym vlogu. Mam nadzieję, że komuś się to spodobało, przydało się. Jeżeli, mówię, mieliście taką talerzówkę, mieliście taki sam problem, doradźcie coś w komentarzach, jak to rozwiązać, żeby ona równo się zagłębiała, bo ja nie mam do tego głowy. Dobra, kończę tego vloga. Trzymajcie się, dzięki za obejrzenie i do następnego. Siemano.